Kolekcja szkła i porcelany zaprojektowanych przez Erykę Trzewik-Drost i Jana Sylwestra Drosta jest nowym nabytkiem działu sztuki Muzeum Śląska Opolskiego. Obejmuje ona obiekty pojedyncze, jak i zestawy projektowane przez tych artystów do produkcji przemysłowej, jak również dzieła unikatowe. Państwo Drostowie właśnie pochodzą z Opolszczyzny. Pani Eryka urodziła się w Pokoju, zaś pan Jan urodził się w Kłodnicy, to dzisiejsza dzielnica Kędzierzyna-Koźla. Małżeństwo Drozdów zawodowo związane było z Hutą Szkła Gospodarczego Ząbkowice, która produkowała wyroby szkła prasowanego i takie przedmioty przeważają w naszej kolekcji. Jednakże oprócz form użytkowych projektowanych na potrzeby produkcji, państwo Drozdowie mieli także możliwość eksperymentowania ze szkłem, choćby podczas wyjazdów do innych hut czy plenerów szklarskich. Taką możliwość dał także artystom ówczesny dyrektor huty Ząbkowice, w której pracowali, pan Ryszard Zawodny, przeznaczając jeden dzień w miesiącu na eksperymenty. Powstają wtedy formy unikatowe. Przykłady takich unikatowych przedmiotów znalazły się i w naszej kolekcji. Te unikatowe wyroby przyjmują ciekawe, fantazyjne formy. Wykonywane były często łączonymi technikami. Techniką dmuchania łączoną z ręcznym formowaniem. Wazon o nazwie Cirkon uformowany został ze szkła dwuwarstwowego, mlecznego i czerwonego. Jego cylindryczny korpus rozszerza się fantazyjnie w górnej partii, tworząc efekt pęknięcia. Z dwóch stron ujęty jest dekoracyjnymi pionowymi nakładkami. Podobnie ukształtowana została popielnica, stanowiąc z wazonem komplet. Równie ciekawie prezentuje się wazon i popielnica o nazwie Wici, również wykonane ze szkła warstwowego. Te dwa zestawy to projekty Jana Sylwestra Drosta. Powstały w hucie szkła artystycznego Staszic w Dąbrowie Górniczej, która od końca lat siedemdziesiątych była filią huty Ząbkowice. Formy unikatowe to także przedmioty nieposiadające funkcji użytkowej, jak formy rzeźbiarskie, wykonywane właściwie w pojedynczych egzemplarzach. W latach osiemdziesiątych podczas pobytu w czechosłowackich hutach Jan Sylwester Drost wykonał takie rzeźbiarskie formy.
Jedna z nich, strobilla, z bezbarwnego szkła wolnoformowanego, zbudowana jest z połączonych kęsów szkła pionowo wyciąganych i fantazyjnie zakrzywionych w górnej partii. Druga, sfery, jest dwubarwna, złożona z wałeczków szkła bezbarwnego i miodowego, naprzemiennie obiegających półkolem centralny element przypominający kształtem kroplę. Również Eryka Trzewik-Drost ma w swoim dorobku formy unikatowe, w których eksperymentowała z kolorem i formą. Wazonik zebra powstał metodą dmuchania. Owalny czerwony pojemnik półkoliście ujmują od spodu naprzemienne pasy bezbarwnego i czerwonego szkła. Efektownie prezentują się zaprojektowane przez artystkę dwie formy palczaste, pionowa i pozioma, wykonane ze szkła bezbarwnego i opalowego, metodą dmuchania i formowania ręcznego. Te trzy przedmioty Eryki, oprócz walorów estetycznych i dekoracyjnych, mogą także pełnić funkcje użytkowe wazonu czy patery. Natomiast typowo rzeźbiarskimi formami są głowy kobiece, które artystka zaprojektowała dla celów wystawienniczych. Powstały trzy takie formy. W naszej kolekcji znalazły się z nich dwie. Odlane zostały z bezbarwnej masy szklanej w limitowanej ilości egzemplarzy. Zaprezentowane zostały na ogólnopolskiej wystawie szkła unikatowego i przemysłowego w Katowicach na przełomie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego i tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Kolekcję prezentujemy na wystawie stałej poświęconej powojennemu wzornictwu w ceramice i szkle Projektanci na Śląsku Opolskim ze Śląska Opolskiego.